Niech to szlag, walą w nasz transporter, ale o, teraz pocisnął mu seryjką, o, zabity snajper wsparcia taktycznego. <laughs> No i co, chłopaki, rozjedziemy was? Mm, drz, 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 drz. O, ja pierdzielę wszystkich. Kolejne przygody z Company of Heroes dwa, a dzisiaj szybki wpierdziel i G T A T. Zobaczmy. Monolit i młynek do kawy łączą siły kontra zły Hans i zły Heinrich, jakiś Hagendorf. Highway to Baku. Sprawdźmy, co to będzie. Jak szybki to będzie wpierdziel. No i zaczyna nam się bitwa. I pamiętajcie, widzowie, jakieś łapce w górę, jeśli wam się podoba komentowanie Q H dwa. A grają dla nas Monolit i młynek do kawy. Pozdrawiamy widzów U S A i wojska brytyjskie. No, oczywiście maksymalne. Tutaj też spodziewamy się raczej meczu na wysokim poziomie, ale dosyć szybkiego, czyli może, yy, jak tak powiem, superior taktyka naszych widzów po prostu tak zmiecie Niemców, że będą w szoku. Kontra Heinrich i Hans, dwóch yy, Wehrmachtowców. Doktryna na dzisiaj, Monolit, pułk wsparcia taktycznego. Sekcje uderzeniowe, ty, dawno nie było. Fajnie, w sumie zobaczyłbym. I krokodyla bym zobaczył, i sekcję uderzeniową, dawno jakoś tego faktycznie, albo wysunięty punkt obserwacyjny też sto lat temu widywany. W ogóle właśnie wyznaczenie pojazdu dowodzenia, tego już chyba najdawniej nie widziałem.
Drużyna piechoty wyszkolona i gotowa do boju.
Naprawdę, totalnie...
Transporter uniwersalny wyprodukowany i gotowy.
No, bym jeszcze tylko mógł powiedzieć, że totalnie nie widziałem pojazdu dowodzenia od tysięcy lat. Czy on jest naprawdę tak słaby? Nikt go nie chce używać? Co powiecie, widzowie? O, mister Poldek, siema widzu. Zaraz cię przeczytam, tylko jeszcze zobaczę tutaj szybko te doktryny. Głodniak niedźwiedzie, piechota, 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 piechota. Panzerfaust, Panzerfaust, Minen, Minen, Panzerfaust, Panzerfaust. Zaraz, to jest gejo ten? Ty, to jest braterska miłość Reich, nie? Zaciśnięte poślady, patrzcie. A powinny być rozwarte, bo to bracia przecież niemieccy. Fajnie. Fajnie, takie właśnie zawsze ja z kamaradem, z komratem moim otwieramy ten poślady. Uniwersalne narzędzia tam wkładamy. Nie, de- nie depczemy trawy. O! Podczas budowania dostają dużo obrażeń. Chociaż udało im się jednak zrobić, ale stracili praktycznie połowę oddziału. U, M G czterdzieści dwa na maksymalnym zasięgu. Młynek do kawy właśnie niestety musi ich cofnąć. Mapa nam bardzo ładnie podzieliła się na pół. Transporter uniwersalny wspiera tutaj natarcie. Kolejni strzelcy próbują zająć ten punkt, no ale jeszcze wsparcie od góry z kolejnych grenadierów. To może być najprostsze. Paliwo, może paliwo, amunicja, czy będzie zajęta? Tak. Sekcja uderzeniowa szybciej tam zajmuje, chyba neutralizuje na pewno punkty. Więc jest idealna do mm, takich akcji dywersyjnych. Tamten do mnie pomachał, to nieźle. Czy będzie ulepszony transporter? Ciekawe. Moździerz. O, <laughs> ty, fajna miejscówka, nie? W teorii bardzo niedobrze, no bo mamy negatywną osłonę, ale z drugiej kto będzie wiedział, że tam konkretnie gdzieś za tym murkiem stoją. A zasięg jest bardzo ładny. Chociaż tutaj, czyżby grenadierzy się skapnęli? Tyn, dyn, tyn, dyn, tyn, dyn, o nie, o nie, o nie, o, faktycznie skapnęli się z jednej, z drugiej, oflankowali. A i w negatywnej osłonie, ale chociaż udało w końcu im się uciec. O, u, u, snajper tutaj wykrywany przez y, uniwersalny transporter ostrzelany. Tak, on będzie chciał tutaj go wydymać. Ale kto wydyma kogo? O, o, <laughs> o nie, pfu, uszkodzony silnik. Cholera.
Niech to szlak. Walą w nasz transporter, ale o, teraz pocisnął mu seryjką. O, zabity snajper. Bardzo ładnie, ale kto go zabił? Chyba oni, nie? Zabrali mu tego killa i niestety to chyba to jest koniec tego. Jeszcze zostało tutaj użyte naprawy, niestety. Szkoda trochę tej amunicji, no ale cóż. No ale grunt, że snajper zabity. Wydaje mi się, że mimo wszystko jednak to bardziej się tutaj opłacało. Ten wnerwiający snajper, a ten tak w końcu by został tutaj pewnie trafiony czy zniszczony. O, flankowanie od tylca, jeszcze tutaj wsparcie piechoty. Patrzcie, jaka olbrzymia część mapy została zabezpieczona dla aliantów.
Dostępny jest awans pojazdu dowodzenia.
Dlatego domyślam się, że to może być dosyć szybki mecz, ponieważ tutaj na dole coś Hans nie ogarnia zdecydowanie.
Możemy dokonać zrzutu broni i medykamentów dla oddziałów frontowych.
Patrzcie, Hans, Hans daje dupy, za łyżkę zupy niemieckiej. To ma tę zupę. Mamy operację dostaw powietrznych. Całkiem miła umiejka, chociaż raczej tak nie wiem, wydaje mi się, że rzadko widywana. Ranny gręd. Tutaj w ogóle pod ostrzałem praktycznie yy, składają zasieki, żeby Niemcy nie mogli z nich skorzystać. O jo, ale blow tutaj, jo pierdziele. Się dziwię, że Niemcy nie mogą tutaj przejść. Co? Rozporek rozpięty? Dziwne te teksty, nie? I to jeszcze akurat w przypadku, kiedy jest dwóch gejowskich braci niemieckich. Bardzo podejrzane. Nie podoba mi się ten taki homohumor. Teraz zostaje tylko zająć tutaj właśnie część praktycznie totalnie niebronionych i odsłoniętych sektorów niemieckich. O, jeszcze tutaj, o nie, <laughs> zabrakło centymetra, ha, szajse. Żeby odciąć już praktycznie w tym momencie całą górę. Zakończyć ich męki. Tutaj jeden oddział, dwieście dwadzieścia dwa. Nie wiem, gdzie ten Hans tak naprawdę zgubił. On stracił te oddziały? Nie wiem, może tutaj Wiktor nam dopowie, co się w sumie stało z jego oddziałami. Czy one naprawdę gdzieś poginęły na dole? Nie wiem. Ten snajper chyba był jego, nie? Więc może to go tak też mocno wypompowało z tych zasobów. Dostał wipe, aha, po prostu. Czyli wyrżnąłeś mu te oddziały tam i... I tyle go widzieli. Tak widzę, bardzo smutno mu tam idzie na razie. Chociaż dwieście dwadzieścia dwa teraz. Może zabić tego pana porucznika. Kurde, nie ma nic w sumie, co mogli, mogłoby mu pomóc. O, jeszcze negatywna osłona tutaj, o, w tej rzeczce. No.
Wróg zadaje nam straty.
O, tutaj pięćdziesiątki z domku. Jo, i na jeden zdrowia. Jo, udało mu się uciec. Na dole kolejny wipe poleciał, kolejny wipe. Musiał znowu się skupić na dwieście dwadzieścia dwa i oddział pionierów mu zginął. Kurde, no, Hans naprawdę nie do końca ogarnia. Snajpera, no właśnie teraz saperów dokładnie. No, boli go to, boli go, bo mnie to boli. Tutaj tak naprawdę, o nie, kolejny snajper, kiedy tak się traci teren, to nie jest ani trochę dobre rozwiązanie. Tutaj go właśnie sojusznik o wiele lepiej, jak widzimy K M, yy, trzon armii, trzy oddziały grenadierów.
Nie reaguje. Dlaczego nikt nie reaguje? No właśnie. Dlaczego nikt jeszcze nie zbanował Hansa? To, że to ludzie top sto? Kurczę, może jego mama grała albo jakiś tam młodszy brat. Smutne w sumie, jeśli Hans jest w top sto.
Mamy pod komendą nowego snajpera.
Tak wydaje mi się, że no... No nie wiem, co powiecie widzowie, czy to jest gra na poziomie top sto? Takie kurde... Coś, coś jakoś tak... Ciężko, ciężko. Czołg taki Stewart. Wchodzi do action. No i oczywiście pogoni tych pionierów.
Odłamkowe dostępne.
Tutaj <laughs> chyba z... raz zasieki, nie wiem, ciekawe czy były jeszcze jedne, nie?
Mamy nowe działo przeciwpancerne.
Albo ktoś, może alianci nie zdążyli rozłożyć ich tutaj więcej.
Nieprzyjaciel chce przejąć naszą strefę.
No, co, co jest? Czemu pan porucznik tak daleko? Gdzie on się tu zagubił? Musiał dobiec do tego składu, dziwne. Ora, pak. Lada moment gdzieś tutaj będzie, za gdzie on jest? A, no właśnie, jest dopiero podprowadzany dwieście dwadzieścia dwa, on nie chce walczyć, ała. Niestety strzał z Panzerfausta uszkodzi mu silnik.
Załoga moździerza gotowa do rozmieszczenia.
Stewart koniecznie musi być tutaj szybko naprawiony, żeby być skuteczny. O, miny rozkładają nawet. A, okej. O, <laughs> granat w ogóle zapalający. Mieli duże szczęście, że to nie był zwyczajny, bo jeszcze te miny pewnie by wybuchły. Sama sekcja uderzeniowa może bardzo fajne, zmodyfikowane miny M sześć rozkładać. Dosyć potężna rzecz w ich rękach. A trzeba teraz uważać właśnie gdzieś indziej. W takim razie jakiś jeden oddział saperów królewskich z wykrywaczem na pewno byłby tutaj wskazany. Jo, sekcję. O, i tutaj możesz, Wiktor, właśnie wytłumaczyć yy, dla niewtajemniczonych, dlaczego wolisz dać sekcjom uderzeniowym Brena, niż po prostu ulepszyć je o te dwa karabiny yy, maszynowe Vickerska. A z tego, co ja słyszałem, nie, to nie, nie jestem ekspertem, ale że Vickerska jest do dupy po prostu i że Breny są lepsze. Czy to jest to, czy jest jakaś grubsza rzecz za tym ukryta? Jakieś takie tajniki kochowskie. Tutaj możemy usłyszeć od najlepszych specjalistów na czacie oczywiście. No i dwieście dwadzieścia dwa. No, dosłownie jeden zdrowia. Było tam pyknięcie na Facebooku. Jeśli jeszcze raz pyknie, to spróbujemy to wyciszyć. Mamy przez rany. Dobra, no, zaraz, coś, coś. Okej, wracamy. Sorry, tam musiałem wyczyścić Facebooka. Nie wiem, jak to się stało, że nie był wyciszony. Że Vickersy są zbugowane, tak? Są zbugowane w biegu. Aha, mają zesraną celność. Jak stoisz w miejscu, są ok, ale jak biegniesz, są gorsze od Brenu. O, to nawet nie wiedziałem. No i właśnie o takie coś lubię. Bo ja po prostu słyszałem, że one są do dupy, ale nie wiedziałem dlaczego. Teraz proszę, wszyscy wiemy, wszyscy się cieszymy. Czyli Vickers jest do dupy. Więc koniec końców lepiej stawiać na Breny, skoro i tak działają w miejscu. Okej. No i klasa. O, mało zdrowia, ale raczej się wycofają. Ten <laughs> działo kompletnie nie wie, gdzie się rozłożyć, nie? Ciągle ją tutaj dyma. Ten Stewart troluje ją.
I co z tym snajperem? Jeden kill. Dziesiąta minuta. No powiedzcie widzowie, czy to jest D A S Top sto? No nie, no nie. Czy to jest taki trochę sten, tylko lepszy, jak stoisz w miejscu. Aha. Vickerska jest do dupy, ma straszną celność i przez to D P S-a. Okej. Jest tylko dobry na karierach. No i klasa, wszystko wyjaśnione, żadnych wątpliwości. Tak samo jak tutaj uszkodzony silnik. Czy jeszcze jeden poleci? Nie, nie ma już tutaj amunicji na takie zabawy. Tyle krwi. To bez sensu. No w sumie też jakbym widział takie trzy sekcje uderzeniowe. Jeszcze niedługo będą miały drugi poziom doświadczenia. To już w ogóle nieźle. Kto tu ma ulepszenie? No właśnie też wreszcie zaczyna być jakikolwiek trzon armii, nie? O, granat zapalający. I jest znowu zmuszeni do odwrotu, ale tylko jeden M G czterdzieści dwa ręczny, to niewiele. To niewiele. Może ktoś jeszcze właśnie tym, chociaż tutaj też już dają. O, snajper gdzieś tutaj strzela. Dosyć daleko, ale jednak. Tracimy żołnierzy. No i taka walka za tymi albo brakiem osłony, albo za lekkimi osłonami. Może jakiś granacik by tam jeszcze zapalający poleciał. M G czterdzieści dwa pod mocnym ostrzałem. L K M-y. O, Amerykanie już mają wyposażone L K M-y z doktrynki wsparcia taktycznego. <laughs> Ostrzelać sukinsynów, jak słyszeliście. No, pfuk, <laughs> ten mu dosłownie tylko ten silnik ciągle uszkadza i nic więcej nie można zrobić. O, nasadkowy, ale uniknięty. Ale mimo wszystko to Niemcy będą mogli zająć te punkty. A cała większość armii raczej musiała się wycofać. Pełna drużyna, jak ja się cieszę. Szkoda tylko, że nie no, punkty zwycięstwa też idą powoli w dół dla Niemiec, ale nie jakoś tragicznie. I dalej nie wybrali żadnej doktryny. Dziwne. Bardzo dziwne bym powiedział. Już praktycznie dwunasta minuta. Co oni wchodzą? Tutaj trochę neutralizacji i przede wszystkim punkt zwycięstwa. Że Vickersy na broń karierze to totalnie inny Vickers niż nosi piechota. No on już jest w pełni działa. A, no i klasa. Czerwony Wehrmacht nie lubi mieć M G czterdzieści dwa na grenach. Pokażcie go. W sumie faktycznie, jeden ma tylko. A, bo on pewnie, to on strzela tymi, nie? Panzerfaustami. Cały czas wyprztykuje się z amunicji, może dlatego to jest jakieś tutaj... <laughs> Nie śpię, bo trzymam kredens, to nie mam, nie stać mnie na M G czterdzieści dwa, bo ciągle strzelam z Panzerfausta. To był taki tytuł gazety. Dramat właśnie państwo w państwie. Bo on ciągle do niego wali, to nic nie daje, ale amunicję pochłania, nie? I nie jest w stanie ulepszać zwyczaj-, zwyczajnych grenadierów. Co tu wjechało? Hmm, już teraz czołg Cromwell. Ja pierdzielę, no to... Chociaż jeden pak gdzieś tutaj się pojawił, ale nie trafił w niego.
No i co, chłopaki, rozjedziemy was? Mm, drz, drz, drz. Drz. O, ja pierdzielę wszystkich. Ale jaja. <laughs> Po prostu ich skosił. Będzie strzał dymny? Tak jest, od razu, momentalnie. Pocisk dymny umożliwia mu lepszy odwrót. O nie, i znowu stracił. No, to jest to, to jest problem. Wydaje mi się, że Hans po prostu wyjdzie. Tyle strat, ile on poniósł w tej grze, to masakra. I ten... <laughs> O Stewarcie, który miał ciągle uszkodzony silnik, nie? Taka jest historia. A Niemcy nigdy nie mieli amunicji na M G czterdzieści dwa. Zaraz będzie G T A ten. Ten tutaj znowu wjeżdża. Bez osłony, to jest oczywiście żaden problem, żeby go rozwalić. Wyjście wyjątkowo dobrze siadło. <laughs> Rozjeżdżanko. No właśnie, że dwadzieścia sekund zmarnować na naprawę. O, tutaj zostało coś przyzwane. Atak z powietrza, P czterdzieści siedem. Snajper oberwał. Wszyscy tutaj zostali przyszpileni. I znowu grenadierzy, mimo że maksymalny poziom mają, no to nie są w stanie nic zrobić.
Jedno z naszych dział przeciwpancernych zniszczone.
No, jedno z naszych dział przeciwpancernych gdzieś tu padło. Chłopaki atakują też od góry, oflankowują, tak, to jest totalnie zamknięcie kotła. To co tu ktoś uciekał, what the fuck? A tu z skradzionego paka. Aj, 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 aj. I znowu od góry ten Stewart, no. Alianci nawet nie, tutaj widzowie nie musieli się zbytnio starać jakoś, wydaje mi się, jakoś kompletnie się pocić. Wydaje mi się, że totalnie dzień jak co dzień sobie rozegrali. O, nawet trafić nie potrafią Niemcy. Taki zes. A podobno zanim cię przyjmą do armii, to są badania. Że to jest chora gra. A tak wydaje mi się, że po prostu dziwnie, że ci ludzie mają top sto, nie? O, i po prostu składają broń, poddali się. Kurczę. Wydaje mi się, że tutaj największym problemem było to, że jakby ci ludzie są top sto, ale totalnie nie reprezentują umiejętności, nie? I to działo, no no właśnie też wyciągnięte stąd aż dotąd. Co nie za dzieło, no aż ten jest ten? Teraz, na co ja klikam? Dział przeciwpancerne, za to jest sześciofuntówka, no właśnie, i aż ukradzione spod praktycznie tego samego strumyka. Kurczę, smutno, smutno mi trochę Niemcy, bo wydaje mi się, że po prostu zła klasyfikacja. Oni nie byli źli, tylko byli źli jak na top sto, nie? Kompletnie nie powinni znajdować się w takim, yy, w takim czymś, bo, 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 bo nie reprezentują takiego poziomu. Na górze może jeszcze powiedzmy, chociaż no, jak widzieliśmy te Panzerfausty w tego Stewarta tutaj strzelane, to było trochę no, jaja po prostu, <laughs> nie marnowanie amunicji, a ten sobie w dwadzieścia sekund naprawia. Dokładnie tak jak pisałeś, Wiktor. No, na dole to już totalna masakracja, nie? No Monolit tutaj rozwalił dosłownie wszystko. W ogóle nie dał szansy dla tego Hansa i dalej nie wybrali żadnej doktryny. Dziwne, bardzo dziwne. No ale tyle. Dziękujemy za uwagę. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie jakieś łapce w górę. Takie macie tutaj staty na koniec i do następnego. Ciu.